Okej, to następny filmik, już przedostatni, 13. Teren ogólnie jest kolejowy dalej, używany, ale obecnie chodzi mi, robiąc ten filmik, o czymś innym. O dokładnie stare lokomotywy wycofane z ruchu kolejowego. Jest multum Su-46, tak jak widać przed nami w Bydgoszczy naprawiona, ST43, SM42, T, ST43, są ze żółtymi czołami, zielonymi, czyli stare malowania kolejowe, ale są jeszcze nowsze malowania, te z PKP Cargo niebieskie, które najczęściej znamy. Jak widać, dwie suki, te duże, ten malowaniu niebieskim. ET22 jest parę modeli, pospolite stonki. Ogólnie nie ma już budki trzeci, ale są kamery. Czyli nawet się nie warto zapuszczać. Bo się teraz właśnie dowiedziałem, że są kamery, a nie ma ochroniarzy. Czyli szybko mogą namierzyć człowieka. O, nawet takie stare rarytasy SM03. 147 numer 585. Bardzo niska numeracja. Jak widać, Su-46 w starym malowaniu. Nawet tam dalej, oprócz ET22 widziałem ET21. Czyli już to jest lokomotywy bardzo wiekowe, które zostały wycofane, są wycofywane dość mocno. Nie wiem, czy w ogóle jakieś są jeszcze na użytku. Może parę sztuk. Ale jak widać, ET22, Su 026 w malowaniu nowszym. I ogólnie tutaj na W tym cmentarzysku była rotacja ostatnio lokomotyw, bo widziałem dość mocno przetasowane wolne miejsca między lokomotywami. Tak jak tutaj macie też przestrzał, czyli coś wyciągali, coś wkładali i już jest ich coraz mniej może być. O, proponowane do wycofania, czyli chyba jest niewycofany z trakcji. Nawet tak, jak widzicie, ST43, a obok niego SU45. I ogólnie tutaj trafiają lokomotywki do kasacji i wycofania z Dolnego Śląska. Z Dolnego Śląska na bank wrocławskie lokomotywy. I jak tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwa, cztery, siedem torów odstawczych lokomotyw, gdzie oczywiście zachowują skrajnie, żeby zachować przejezdność. Bo jak się nie zachowa skrajni, a będzie się odkładało, to można uszkodzić sobie wozy. I widziałem tam dalej też jedną ET22 bez świateł, tak jakby ktoś wyrwał. I lokomotywy sobie w takich szeregach stoją. O, tutaj jest z Wałbrzycha i mogła jechać 30 km maksymalnie w składzie. Ten egzemplarz ST43 247. Jest tutaj dość multum różnych starych lokomotyw. Postaram się jeszcze kawałek tutaj wam przejść i żebyście sobie z tej strony też zobaczyli.
Bo tutaj jak każdy miłośnik chciałby, żeby te lokomotywy wróciły do jazdy z powrotem. Ale wiadomo, jakie PKP jest. Okej, i tutaj to jest ST43 ostatnie. I jest już szereg lokomotyw SM42 już tak do końca. Ogólnie to jest, robię dość krótki odcinek, bo nie ma co się opowiadać. Głównie tutaj są spalinowozy SM42, ST43, SU45, SU46, ET22 i ET21. To bo takie najczęściej we Wrocławiu i tutaj jeździły. I w rejonie, no nie zelektryfikowane. Zrobię jeszcze wam... To jest przedostatni odcinek z tej serii, Zapomniana kolej. A ostatni jest jeden i później zrobię odcinek o podsumowaniu kolei. O podsumowaniu, nie kolei, tylko o podsumowaniu serii całej. Zrobię jeszcze filmik i ten, gdzie pokażę ten, przedstawię wam statystyki co do kanału i tej serii całej. No jak widać, cały szpaler od malowań z żółtym czołem, czyli jak to było podane w odcinkach też jednego chyba miłośnika w Czarnych Dniach Kolei, taka seria, gdzie było podane, że żółte czoła zostały wprowadzone po dwóch wypadkach kolejowych. I ogólnie część tutaj ma te żółte czoła. Część ma malowania zielono-zielone. W dwóch odcieniach zielonego. I część jest nowszych już lokomotyw po rozdziale PKP na mniejsze spółki. I są tutaj niebieskie malowanie ze zielonym paskiem PKP Cargo. A reszta to z napisem PKP. Jako całość była.
I ogólnie, co też zauważyłem na kanale, YouTube trochę tnie wyświetlenia. No, jest tyle i tyle, nagle ciach, dwa, albo jeden, albo parę wyświetleń mniej niż było. Dlatego subskrybujcie, żeby żaden wam odcinek nie przeskoczył w oglądaniu. I ten. Ogólnie oprócz tej serii mam jeszcze zamierzam zrobić minimum jedną. Oczywiście jak będziecie ten oglądali, to dla mnie będzie ten motywacja do robienia następnych odcinków. I ogólnie ta seria jest z 15 odcinków o zapomnianej kolei we Wrocławiu. To jest nietypowy odcinek, bo teren jest użytkowany przez kolej, ale lokomotywy są zapomniane. Odstawione na cmentarz, niepewne swojego losu, czy będą dalej jeździły, czy zostaną skasowane. Nie wiadomo. Część już tych lokomotyw się dowiedziała, część przyjechała i nie wiadomo, nie znają te, które zostały tutaj, nie znają jeszcze swojego losu. Mogą być tak, że zostaną uratowane przez ten Towarzystwa Miłośników do ciągania jakichś tam zabytkowych, przykładowo zabytkowych liniach, albo pójdą na żyletki, albo jak trzecia jest wersja, jak PKP Cargo nagle im się zwiększy ilość pracy na trasach, to wyciągną te lokomotywy, na początku te sprawniejsze, niebieskie, do jazdy, a później będą wysyłali te inne do naprawy, mniejszej, większej, i tak może sukcesywnie przywrócą. Jest parę lokomotyw w takim bardzo tragicznym stanie wizualnym. Nie wiem jak blacha i tak dalej, ale już farba od nich schodzi. Też jest multum takich odstawionych wagonów starych, z pozoru wyglądających na stare, ale też takich nietypowych, bo są koło budki tam w oddali wagony do tarowania wag.
I ten. Ogólnie oglądajcie, subskrybujcie kanał na Facebooku, na YouTube. Jak się podoba, łapki w górę. I zapraszam do oglądania. I do następnego odcinka, ostatniego jest. Bo jak dobrze kojarzę, Brochów był chyba 14 albo 13. Czyli jeden z ostatnich odcinków tej serii. I tak jak wiecie, nowe odcinki co sobota. I jak będę pracował w sobotę, to albo będzie rano, albo po południu. Zależy, która zmiana w pracy. To do następnego odcinka.